Witam serdecznie. Moi mili, dziś proszę Was, żebyście sami ocenili ten dzisiejszy filmik. Co prawda jest on jednominutowy i Waszym zdaniem, czy ten filmik zasługuje na serduszko pod komentarzem? Ja <laughs> oczywiście postawię serduszko, bo dla mnie on jest no, bardzo miłą niespodzianką, którą, która mnie zaskoczyła, gdy wykonywałam prace ogrodowe, czyli pomidorki wsadzałam do gruntu. No i z tym króciutkim filmikiem chcę podzielić się z Wami. To tyle z mojej strony. Zapraszam w niedzielę na następny filmik. Cześć!